Zobaczcie, moje dziewczyny robią sobie selfie. Uwaga.
To nie,
Nie, nie, ta, nie ta
A
nie to, nie ta strona.
strona.
dzióbek musi być, tak?
Dzióbek.
Wow, jakie dzióbki.
Czekaj, ja mam taki dzióbek, o, ja mam taki grzybkowy dzióbek.
Wow. <laughs>
Poczekaj, bo tu nie widać w ogóle krajobrazu.
Zobaczycie, jak to selfie będzie wyglądało. Jestem nad telefonem.
Dzień dobry. <laughs> Słuchajcie, nie dało rady wyjechać przyczepą. Nie dało rady wyjechać campervanem. To wyjechaliśmy autem. Tu jest reszta rodziny. Pies się już gdzieś w krzaczorach tam ogarnia. <laughs> Jesteśmy... Jaki duży pies!
Nad jeziorem.
Musimy pilnować naszego, potem to go zje. <laughs> Jesteśmy nad jeziorem Żarnowieckim.
Żarnowieckim.
Witam.
Witam. <laughs> Jesteśmy nad jeziorem, słuchajcie, Żarnowieckim. Zawsze chcieliśmy tu przyjechać też zobaczyć, bo tu jest...
No. A przejeżdżaliśmy wielokrotnie tędy, nie?
Tak.
Tylko nigdy nie zatrzymywaliśmy się.
Y... Dokładnie. To jest y, jezioro y, rynnowe. Jezioro znane...
Tak jak jezioro Raduńskie na Kaszubach.
Tak. I ono jest znane z jednego bardzo takiego ciekawego wydarzenia, bo tu była w planach budowa elektrowni jądrowej. W osiemdziesiątym drugim roku zaczęto tą budowę.
Mhm.
Tam chyba do osiemdziesiątego siódmego trwała. I później zaprzestano z uwagi na to, że tam się i forsa skończyła, jakieś takie różne rzeczy. Natomiast próbowali jeszcze to reaktywować, ale był straszny bunt. Ja zresztą osobiście pamiętam to, że wszyscy się potwornie bali tej budowy.
No po Czarnobylu.
A po Czarnobylu to już w ogóle poległo, dlatego że wtedy były i strajki związane z tym, żeby tu tego nie budować. No i ten osiemdziesiąty szósty rok, kiedy ta awaria w Czarnobylu się wydarzyła, to zaważył na tym, że to zaprzestano tutaj. Chociaż w dwa tysiące jedenastym był pomysł, żeby wybudować elektrownię, wznowić. Miała zostać, to znalazłam w internecie taką informację, i miała zostać skończona w dwa tysiące dwudziestym. Całe szczęście nie doszło do skutku. No i, i jest tylko tyle, że zostały pozostałości. Będziemy próbowali tam dotrzeć.
To jest chyba ten teren tutaj, tak?
Tak, tak mi się też wydaje.
Ten teren tutaj taki ogrodzony jest. Ale nie wiemy, no może uda się puścić drona, to zobaczymy to.
Będziemy szukać. Wydaje mi się, słuchaj, że widziałam, że tam parkowały auta, bo gdzieś są zdjęcia takie właśnie z, z lotu ptaka w, w internecie.
Dokładnie.
Wydawało mi się, że widziałam auta, które parkowały.
Ale tu nie było nigdzie miejsca. Niby parkingu.
Myślę, że będziemy musieli dojechać jakoś od tamtej strony, ale to będziemy próbować. E, ale jest jeszcze jedna rzecz ciekawa tutaj, właściwie dwie. Jedna to jest e, elektrownia szczytowo-pompowa, żebym tego teraz nie, e, źle nie powiedziała. Ona w osiemdziesiątym drugim roku została otwarta i tam też sobie możemy spróbować poszukać jej i zobaczyć, jak to wygląda. No i jest jeszcze miejscowość nadole, w której jest taki mini skansen i tam też myślę, że sobie podjedziemy. Obawiam się, że skansen będzie zamknięty, ale chociaż tak z zewnątrz sobie zobaczymy. Tu są w ogóle cztery przystanie takie mm, żeglarskie,
Mimi?
Mhm.
więc można sobie też przyjechać tak, wiecie, Po właśnie pożeglować, po, pospędzać czas, jeżeli chodzi o morskie sprawy, wodne sprawy bardziej. No i generalnie to jest ciekawe miejsce. Bardzo ciekawe miejsce.
No ciekawe. Bardzo ładnie tutaj jest. To jest naprawdę duży. Słuchajcie, duży obszar.
Jezioro jest w ogóle, słuchajcie, dosyć w najgłębszym miejscu, to też się doczytałam, ma ponad dziewiętnaście metrów, a jeżeli chodzi o długość, to ma ponad siedem i pół metra ponad.
Kilometra.
E, kilometra, dobrze. <laughs> siedem i pół metra to by była taka trochę malutka, nie? Taka jak dwa, trzy razy ty.
No tak.
No, siedem i pół kilometra, tak. E, no i co? No i to takie jest fajne, fajne miejsce.
No to co, to czas pokazywać miejsce.
Tak, dokładnie. I podziwiać, bo my sami, ja jestem sama, słuchajcie, jest w ogóle piasek taki jak na plaży, nie?
Tak.
Takiej plaży morskiej, a Matylda już sobie miejscówkę do siedzenia znalazła. <laughs>
Tak, miejscówka jest.
Pies uciekł. Ma, Mimi, chodź tutaj!
No dobra, to co? Jak się uda puścić drona, tak jak mówiłem, to, to zobaczymy to z góry, a jak nie, no to, to nie.
Ale fajnie jest.
Troszkę wieje, ale no zobaczymy, jak to będzie.
Piaseczek jest plażowy, a ty się martwiłaś, że plaży nie będziesz miała.
A ja jeszcze chcę coś zobaczyć.
Co chciałaś powiedzieć jeszcze?
Znaczy pokazać.
A, coś tu znalazłaś.
Kurczę.
Kryształy znalazłaś? Czy perły?
Nie no, taki ładny kamień.
Takie ładne kamienie tutaj.
Kamień.
Z nad jeziora Żarnowieckiego. Proszę zobaczyć.
To do domu na pamiątkę. Trzeba zabrać.
Ten jest śliczny.
Elegancko.
Próbujemy robić kaczkę, tak? To był pstrąg. A Matylda teraz będzie robiła serduszko. Fajnie, że jest morski piaseczek, co?
No, w Polsce jest na przykład fajniejsze niż we Włoszech albo gdzieś, bo we Włoszech są kamienie na przykład.
No.
Jezu, kurczę, nie wyszło teraz. U, serduszko.
Ślicznie.
Właśnie stoimy tutaj przy wjeździe, mamy taki znak. <laughs> Takie coś. No i tak pomyśleliśmy, że wstępować tam nie będziemy, ale chociaż polecimy. I Krzysiu przy-, przygotowywał się do latania i podjechał pan z ochrony i powiedział, że co prawda nie ma zakazu, ale bardzo miły, więc nie będziemy stawać wbrew.
Chcieliśmy polecieć, ale... Ale bardzo miły pan, także...
Natomiast to są właśnie tutaj te instalacje tej elektrowni, ten fragment, który widać. Przynajmniej tak według tych zdjęć internetowych. No nie chcemy wchodzić, bo skoro ochrona jest tak czujna, my tu staliśmy z pięć minut, nie?
No dokładnie, tak.
Tak naprawdę.
Chwilkę, tam gdzieś tutaj musieli po prostu widzieć. Znaczy, może gdybyśmy z ulicy weszli, to też by było inaczej, a że jest samochód, no to, to jest z daleka widać po prostu.
Są jakieś kamery. No tak. Gdzieś muszą być kamery. Jesteśmy nagrywani, obserwowani. Oj, oj. No także jedziemy dalej. Jedziemy teraz co? Do skansenów na dolu, tak? Zobaczyć.
No i zrobiliśmy sobie przystanek.
Jesteśmy w...
Parę metrów od właśnie elektrowni, gdzie nie mogliśmy nagrywać. <laughs> Byłej, znaczy nie byłej, nawet nie elektrowni.
Szlak... Nawet nie doszłej elektrowni.
No właśnie, dokładnie.
<laughs> Niedorobionej. Szlak historii militarnej Kaszub Północnych. I tu jest jakiś, zobacz, góra zamkowa. Rozciąga się zalesione ble ble. I tu było chyba jakieś grodzisko. Ale to nie wygląda, że tam coś zostało. O, a tutaj jest miejscowość, zobaczcie, tu jest miejscowość Kartoszyno. Znaczy to już nie jest miejscowość, tylko tam była miejscowość Kartoszyna, Kartoszyno, w której właśnie y, wybudowano tą elektrownię. Jakby zlikwidowano miejscowość po to, żeby wybudować elektrownię. Idziemy Mhm.
A my jesteśmy tutaj, Lubkowo. O, to jesteśmy w tym miejscu.
I idziemy na pomost?
Idziemy na pomost sobie.
Idziemy szukać dziecka, bo nam zniknęło.
Właśnie idziemy szukać dziecka. <laughs>
Dziecko nam zniknęło. Dziecko zaszło tędy, wiesz?
Tak? A jest nasze dziecko.
Dziecko, bo się... Mimi poszła pod pomost. Chodź, Trąbko, tu jesteśmy.
A jak tu ładnie.
Dziękuję.
Dzień dobry.
Idziemy na pomost, czy idziemy na plażę?
Chodźcie na pomost, pójdziemy. Sesja zdjęciowa nad Jeziorem Żarnowieckim. <laughs>
A tam są te.
A tam jest, tam, tam dobrze pokazuję.
Tak. Za tym białym chyba, wiesz?
Za tym białym miała postać właśnie ta elektrownia.
Tak.
I teraz to.
No. I tyle.
Także słuchajcie, no fajnie to wygląda tutaj. Bardzo fajnie, przyjemnie. Do tego jest jeszcze y, pogoda mamy, mamy mega, nie?
No, jest cudnie.
Także jest, jest
Jest taka
A ja
bardzo fajnie.
wiosna, nie?
ją muszę Mimi trzymać.
No.
Bo to jest dziura.
<laughs> Matylda wymyśliła trzymak do psa.
I co teraz, Mimi?
Ale my cię nie zostawimy, to się nie denerwuj.
No Miśka!
Zobaczcie, moje dziewczyny robią sobie selfie. Uwaga.
A to nie,
Nie, nie ten, nie ta
A
nie to, nie ta strona.
strona.
dzióbek musi być, tak?
Dzióbek.
Wow, jakie dzióbki.
Czekaj, ja mam taki dzióbek, o, ja mam taki grzywkowy dzióbek.
Wow. <laughs>
Poczekaj, bo tu nie widać w ogóle krajobrazu.
Zobaczycie, jak to selfie będzie wyglądało. Jestem nad telefonem. Tada!
Tada.
Mm. E, Mimi, tata, uważaj, potkniesz się.
Aha, bo tutaj jest ten patent zrobiony.
Okej, sorry.
To co, dziewczyny?
Idziemy. Idziemy szukać na dola.
Idziemy, nie? Czego idziemy szukać?
Na dola.
A idziemy tam, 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 na
Na dola?
No.
tamten mały pomost, na tamten,
Na
Na ten mały?
tamten.
Nadola?
Na na dola, na dola.
A idziemy na tamten pomost?
A co tam w tym Nadolu jest?
Tam jest ten mini skansen.
Ach, ten skansen.
No. I tam jest... Bardzo ciekawa historia jest o Nadolu, ale to za chwileczkę.
<laughs> Mimi, to gałąź pęka.
Co się stało?
No, gałąź!
<laughs>
Tata, uważaj, odsuń się, bo cię gałąź trzaśnie. No mówiłam.
Dobra, teraz ja idę. Żartuję.
Daliśmy radę.
Mm. Matylda wypatrzyła.
No i jeszcze, tak, ale jeszcze nie dojechaliśmy do Nadola.
Nie, bo zahaczyliśmy o miejscowość Żarnowiec. No już jak się jest się nad Jeziorem Żarnowieckim, to w sumie wypada może i...
Do Żarnowca wypada podjechać.
No, musieliśmy założyć na twarzniki, bo tutaj już jesteśmy w cywilizacji, więc gdzie chodzą, trzeba mieć. I tutaj Matylda wypatrzyła kościół, to zaraz do niego dojdziemy, ale jeszcze zaparkowaliśmy i tutaj jest dworek w Żarnowcu. E, ja tak na szybciutko tylko doczytałam się, że to była kiedyś właśnie własność klasztoru, tak? E, no i tyle właściwie co znalazłam. Wygląda tak, całkiem fajnie, sympatycznie, ta droga wjazdowa. No i zaraz pójdziemy do kościółka.
Bardzo ładnie, może uda się zrobić tutaj zbliżenie, to zaraz zobaczycie.
I słuchajcie, Matylda wypatrzyła taki fajny kościół. Nie będziemy tam wchodzić, bo tam jest cmentarz, więc pokażemy go tylko tak z zewnątrz. Przez bramę może, nie, Mati? Mhm. O! I to jest kościół wybudowany w stylu gotyckim. Wnętrze ma podobno barokowe, ale nie będziemy sprawdzać, bo dzisiaj msze tam są i nie będziemy przeszkadzać.
I pochodzi z drugiej połowy trzynastego wieku. Słuchajcie, to jest mapa z roku, znaczy z takiego okresu między tysiąc dziewięćset dwudziestym a tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym, czyli to jest taki tak zwany okres międzywojenny, tam bez dwóch lat, tak?
Mhm.
I zobacz, Matylda, to wszystko to jest Polska.
Mhm.
Jezioro to też jest Polska. Tu przechodzi granica. Widzisz? Tu, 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 tu i tu.
O ja cię, ale śmiesznie.
I jezioro, jak i Nadole, jako jedyne takie dziwne miejsce, należało do Polski, dlatego że w Nadolu wszyscy mieszkańcy Nadola to byli Polacy, a jednym z właścicieli jeziora też był Polak. I zrobiono tak, że po prostu przyłączono to do Polski. I teraz cała historia była niesamowita, bo a my jesteśmy tak, w tej chwili na granicy, tam zaraz sobie podejdziemy, jest tablica, gdzie była granica.
My jesteśmy tutaj.
I cała historia jest o tyle niesamowita, że yy, jak chcieli iść załatwić jakieś dokumenty, wiesz, sobie, nie wiem, paszport, dowód osobisty czy coś takiego, to musieli przejechać do Polski. I jedyną możliwością, żeby przejechać do Polski, było albo przepłynięcie przeprawą przez jezioro, albo przedostanie się przez granicę, czyli musieli mieć ten paszport tak naprawdę, żeby się dostać, wiesz, przy którymś z przejść granicznych do Polski.
Tutaj mamy tę kartę, no.
Eee, no i to też jest niesamowite, bo musieli przekroczyć tutaj <laughs> przejście graniczne i tutaj przejście graniczne, albo tutaj. Także dwa razy przekraczali granicę, albo przepłynąć bez przekraczania wtedy granicy.
A tutaj przepłynąć na przykład przez jezioro.
A.
Także w ogóle historia jest niesamowita, no.
Ciekawe, nie?
No, takie śmieszne.
I tam mamy, tam zobacz ta tablica, która jest. Widzisz, Matysiu, za tym mostem zielonym, to jest w tym miejscu było przejście graniczne do Nadola.
Zaraz podejdziemy tam.
Zaraz tam sobie podejdziemy.
Aha.
Tu macie granicę państwa, Matylda, widzisz?
Ha?
Tablica. A y, byłyśmy przy wpływaniu, tam gdzie wpływa rzeka Piaśnica, a tu wypływa z jeziora.
Mhm.
Nie? Tam jest jezioro i tu wypływa rzeka Piaśnica. Hmm, fajnie, nie? No i słuchajcie, tutaj mamy mini skansen w Nadolu. Z tyłu mamy psa, który się denerwuje na nas.
Tak.
Eee, I teraz tak, to wygląda tak, że to jest zagroda taka. Myślę, że tu jest więcej domów. Z tego, co czytałam, to niby jest tylko jeden dom, ale z tego, co widzimy, to chyba jest ich więcej.
Chodźcie, przejdziemy tutaj.
Przejdziemy sobie w tą stronę. Oj, sorry, Matuś. I teraz to wygląda tak, że to jest z drugiej połowy dziewiętnastego wieku to całe zabudowanie. I to jest yy, miejsce, w którym mieszkał gbur.
Co?
<laughs> Co? Gbur to po kaszubsku oznacza gospodarz. <laughs> No, tak fajnie, nie?
Aha, okej, czaję, czaję.
Nawet mieli kasę biletową, patrzcie na tamte czasy.
A niestety jest teraz zamknięte.
No, zamknięte, nie możemy tutaj wejść.
No to wow. I kamery mieli.
I kamery były. Więc tak, tutaj jest na pewno dom gbura, czyli gospodarza. Tam na wprost Eee, nie wiem, czy to jest stawozownia, ale na pewno jest w informacjach, że jest wozownia, jest gołębnik, jest stodoła, jest wędzarnia. Także jest tutaj naprawdę tych zabudowań dużo różnych. No i myślę, że kurczę, fajnie byłoby to zobaczyć, no ale niestety dzisiaj się nie da.
No, skanseny są super.
No, także jeszcze jest miejsce do tego, żeby wrócić. Póki co obejdziemy sobie naokoło. Tam mamy jeszcze jakąś kapliczkę ładną, zobacz. Ale są maseczki obowiązkowe i chyba jest, słuchajcie, chyba to latem może być czynny. Tu mamy fajne, o, patrzcie, jakie fajne ceny.
Mhm.
osiem złotych za normalny bilet, a ulgowy sześć.
Wtorek, piątek yy, czynne i sobota czynne, niedziela, poniedziałek nieczynne. Czyli jakbyśmy tu przyjechali na przykład wczoraj, to byśmy mogli tak naprawdę to zwiedzić.
A być może, może masz rację.
No bo tu nie ma jakby, że...
Nie jest napisane, że z racji pandemii zamknięte, prawda?
No tak.
No, no bo przecież to jest na świeżym powietrzu.
Ale jest tabliczka. Zobacz. Pies by musiał zostać w domu.
Przebierzemy cię.
Ale czarny pies, a nie biały. <laughs> Tu jeszcze chciałem wam pokazać. Zobaczcie, jest taki parking. Teraz jest praktycznie pusto tutaj, bo jest przed sezonem, ale tam jest ulica Główna. I od ulicy Głównej można sobie tutaj tą drogą wjechać. Jakby ktoś miał ochotę tutaj przyjechać sobie na przykład na jedną noc przyczepą lub kamperem, to można by było, myślę, spokojnie tutaj sobie postawić do, swój domek i <laughs> Matylda przeszła. Postawić swój domek i po prostu przenocować się z widokiem na jezioro Żarnowieckie.
A tu jest miejsce parkowania przyczep podłodziowych. Jakby skreślić podłodziowych, to możesz zaparkować, nie?
No tak, miejsce parkowania przyczep. A tutaj jest miejsce nieparkowania przyczep.
No właśnie.
Także no fajne miejsce. Myślę, że wieczorkiem jakby się tutaj przyjechało, to nie byłoby problemu.
Lepiej w tygodniu.
Najlepiej w tygodniu, dokładnie. I poza sezonem. Myślę, że nikt by tutaj nie robił żadnej afery, nie? Zobaczcie tutaj, o zobaczcie jaki fajny karmnik. Ale czad.
Karmniki.
Karmniki, dokładnie. I zobaczcie, tutaj wydaje mi się, że można pewnie w sezonie wynająć sobie taki domek.
Domek. Tak wygląda.
No.
Fajnie, bo jezioro jest, wiesz, rzut dalekiem oka.
Rzut beretem. <laughs> Dokładnie. No fajnie, fajnie.
Przegrodzone, byśmy byli chętni do parkowania.
A, tak, tak.
Tak wygląda, jakby się komuś wchodziło w ogóle na ten, nie?
Na posesję.
Na posesję tutaj, no.
No i tak to wygląda z góry. Ale cisza, spokój tutaj jest, nie?
No.
Teraz, ale ekstra.
Pewnie nie jeden płot się rozumie.
Zobaczcie, tutaj są takie <laughs> lampki od roweru, ale fajnie. I one wieczorem pewnie świecą, że informując, informując, że jest płot. Także nie wiem, w jakim stanie tutaj kierowcy jeżdżą. Mam nadzieję, że jeżdżą w dobrym stanie. Ale jest, zobaczcie, cały płot.
Cały płot zrobiony jest w tych lampkach takich rowerowych.
A droga dość szeroka, nie?
Droga dość szeroka, dokładnie, ale informacja jest, że jest płot, także no siedemdziesiąt metrów do jeziora.
Zastanawiające.
A, zakaz zatrzymywania tutaj jest. Okej.
Nie udało nam się, słuchajcie, zobaczyć byłej elektrowni żarnowieckiej, ale po drodze do domu udało nam się znaleźć tą szczytowo-pompową elektrownię, o której tam na początku wspominałam. I teraz idziemy zobaczyć rury z bliska. To Matylda ogarnia szlaban. O, rura! Ależ dziwnie to wygląda.
Biegnę do rury! Chodź, biegniemy do rury!
Ależ to, to są rury.
To nie są rurki, to są rury.
Takie konkretne rury, ale jakie piękna droga do tej rury.
Tak.
Urokliwa bardzo.
Są dwie rurki, tak? Czy trzy nawet? Teraz, teraz nie widzę.
Wiesz co? Jak będziemy jechać, to pewnie zobaczymy.
Tak, jak to zobaczymy, tak.
Bo teraz to tak trudno.
Powiem wam, że jestem w ciężkim szoku.
W ciężkim. Taka rureczka.
Mimi, y, Mimi,
Mimi, wracaj! No, Mimi idzie sprawdzić rurę.
Cztery. Cztery rury są.
Cztery?
Cztery.
Mimi, jeszcze raz tam wejdź.
Nie, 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 nie. Bo jeszcze zaraz ją ktoś pogoni.
Dobry pies.
Wracaj, Mimciu.
Cztery rury, no. Ale.
Cztery rury.
Tajny agent pies.
No i pięknie. No i chcieliśmy zobaczyć elektrownię w Żarnowiec, w Żarnowcu, to zobaczyliśmy.
Tak.
Żarnowiecką. I
Te rury troszkę wyglądają jak takie zjeżdżalnie, nie?
o, no. I jak tam, dzieci drogie, podobało się to, podobała się wycieczka?
Bardzo.
Mi też się bardzo podobała.
Mi się podobało? No to dobrze. Jak wam się podobało, no to zapraszamy was na więcej naszych takich wycieczek, bo teraz będziemy jeździć dużo, dużo, dużo.
Może na dwa albo trzy dni nawet. Znaczy na weekendy, na weekendy.
Taką mamy, taką mamy nadzieję, tak, że się uda to już szybko organizować.
Tak, połączyć z całym weekendem.
No i cóż, dziękujemy, że byliście z nami. Fajnie, że dotrwaliście do końca, do rur. <laughs>
<laughs> Do rur.
I do zobaczenia następnym razem.
Cześć!
Pa!